Góry jest chujowo, bo wchodzisz z zakrętu, nie chodzisz prosto, nie masz latarka prosto, tylko wjeżdżasz tam z zakrętu, jeszcze u góry masz tak. To jest lusterko zamiast do tyłu, to kurwa, chujowo jest.
Ja!
Ja pierdolę! Ale góra była niezła!
Jeden, dwa. Ale cały czas nawet u góry trzymał gaz do oporu. U góry też trzymał gaz.
Cały czas.
Nie, czy tu nie zapierdolę tym przodem, wiesz?
No albo cofnij troszeczkę sobie.
Tamten wziął rozpęd przecież tego.
On jeszcze większy miał rozpęd.
No. Ale żeś wyjechał.
Tam u góry kurwa to wszedł jak pojebany.
Na maksa. Max! Max!
O!
To nie był Max, Mariusz.
Ty wjeżdżaj.
Nie odpuściłeś, Mariusz, przed górką.
Przed górką, bo to jebnięcie było gorsze.
No bo chciał zobaczyć, czy, czy nie walnie.
Dobrze. To teraz yy, wiesz, że już nie walnie. O, teraz jest siła.
O.
<laughs>
Tu góry chłopie, nie!
Ty!
Ale to było dobre, kurwa.
Lekko do tyłu.
Łysej, tu chyba lepiej widać, nie? U góry.
A jeden chuj, ale skok jest jak na filmie, stary. Musisz pizdę. Jeszcze się cofnij, cofnij się, jeszcze możesz śmiało do tyłu, bo teraz nie wyjedziesz.
Musisz tak jak łysy. Buta i pizda.
Jeszcze, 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 Mariusz, dużo. Nigdy ci się nie dziwię. Jeszcze. Nie pizda.
Ta, łysy chce stąd zjechać.
Kurwa, ja ci powiem, w ogóle to nie ma się co bać tego, kurwa, żeby tu jeszcze klatki były wpływały.
Tymi drzewami.
Ty, bo kurwa tak naprawdę chodzi o to, żeby ci łba nie ucięło.
Kurwa, no.
Jak masz klatkę, no to co ci zrobić? No popierdalasz, jakby jeszcze byś w pasach był.
To łysy konikami chce zjechać? Nie? Korzenie ty kretynie tam.
Nie!